Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy <clears throat> piątek trzynastego, data wybitna, szczególna, więc musimy na rynkach uważać, żeby jakiś czarny kot, łabędź albo inne zwierzę się nie pojawiło. Szanowni Państwo, w kalendarzu makroekonomicznym na samym początku widzimy, że mieliśmy o siódmej czterdzieści pięć, dość wcześnie jak na polityków, mieliśmy przemówienie Bacha, wiceprezesa niemieckiego B U B A, czyli Rady Polityki Pieniężnej. Później o godzinie dziesiątej wskaźnik C P I Polska, produkcja przemysłowa, strefa euro, no i później takie pojedyncze już dane typu wskaźnik cen eksportowych, importowych, przemawia członek F O M C, E B C, Lagarde o godzinie piętnastej. No i w sumie z takich najważniejszych danych to, to jeszcze wskaźnik nastrojów konsumentów Michigan, Uniwersytetu Michigan ostateczny i w sumie to nie ma zbyt wielu danych dzisiaj prócz tego, więc myślę, że ta piątkowa sesja może nie być, że tak powiem, mocno dyktowana danymi, a chyba bardziej będzie dyktowana takim mocno technicznym aspektem, taką mam przynajmniej nadzieję. Jeśli chodzi o rynki wczorajsze, <clears throat> wczorajsze rynki mm, były, że tak powiem, mocno korekcyjne, zaraz po danych praktycznie rzecz biorąc. Wczoraj mieliśmy ważne dane, czyli C P I, mieliśmy inflacyjne dane, które jakby nie patrzeć dość mocno targnęły na początku rynkiem. Mieliśmy fajną, taką fajną, dość mocną lagę spadkową na początku, później odrobianie części, później znowu lagę spadkową i tak dalej. W każdym razie rynek po danych wczoraj zareagował. Widać, że Amerykanie ewidentnie czekali na wczorajsze dane, ewidentnie czekali, aż dane zostaną przedstawione, żeby ruszyć się, bo ta konsolidacja prawie cało, całodzienna, no bo praktycznie rzecz biorąc do godzin C P I to mieliśmy jedną wielką konsolidację. Została w końcu przerwana, więc, więc inwestorzy czekali na nią. Jeśli chodzi, <clears throat> jeśli chodzi o niemiecki indeks, ja dzisiaj jeszcze nie byłem w stanie napisać analizy P S V, niemniej przedstawię, jak to wygląda tutaj, tak jakbym to pisał P S V-kowo. Wczoraj rynek przekroczył zakres R dwa, cofnął poniżej tego zakresu, znaczy się, czyli przekroczył go od drugiej strony, zszedł niemalże do rejonu R jeden, troszeczkę mu zabrakło, troszkę podbił do zakresu średniej kroczącej, no i widać, że teraz mamy cofnięcie. I pytanie, w jaki sposób przygotowalibyśmy się teraz do sesji i co byłoby kluczowym czynnikiem, który mówiłby co dalej. Jeżeli chodzi o tą strukturalność, wczoraj mieliśmy tutaj ewidentny cash out. Rynek tutaj też czekał na dane, bo mieliśmy sytuację, w której rynek sobie podchodził i zaczął się tam konsolidować. Wy tego nie widzicie na wyższym interwale typu H jeden, ale na niższym interwale jest to dobrze widoczne. Tam była taka konsolka, konsolka, konsolka i generalnie rynek czekał. Później nagle urwał po danych C P I i później próbował delikatnie wrócić. Natomiast to bardziej Amerykanie chyba wrócili niż, niż um, Europa. Ja też próbowałem rozegrać takiego typu rozegranie, tylko że ja bardziej na Nasdaqa wtedy postawiłem i dobrze w sumie zrobiłem, bo to odbicie Nasdaqowe było o wiele silniejsze, Amerykanie mocniej zareagowali. Teraz jeżeli chodzi o sytuację na rynku, to mocne cofnięcie wymowne do zakresu prawie R jeden i podbicie raczej powinno i tak skończyć się walnięciem tego poziomu, czyli mniej więcej <clears throat> zejściem do tego sekwencyjnego, strukturalnego poziomu. Rynek testował ten poziom kilkukrotnie, bo mieliśmy tutaj impuls, korektę, impuls, korektę, impuls. Jeszcze wcześniej było jakieś takie niedobitki były w tych miejscach. Tutaj tak samo widać, że rynek testował gdzieś te poziomy, gdzieś tam ten poziom zawsze się przeplatał, mniej lub bardziej, ale jednak. <clears throat> I myślę, że dzisiaj dojście do R jeden jak najbardziej się należy. No ale co dalej? Jeżeli dojdziemy do zakresu R jeden, tutaj będzie wiele zależeć od retestu, bo wariancja tutaj jest bardzo duża. Generalnie rynek może nadbić ten poziom, zretestować go i wygenerować nam cofnięcie kolejne do P K. W sumie tak po trochu nie zdziwiłoby mnie to w ogóle, ponieważ ostatnia tendencja rynku była mocno spadkowa. Rynek wyrwał się chwilowo z okowów tego spadku takim mocniejszym akcentem, ale w sumie to nie zrobił nic wielkiego, bo przetestował jedną i tą samą strefę. Lekko ją może nadbijając, pozwalając sobie na lekką nutkę tutaj takiej finezji, takie okraszona taką finezją delikatną, ale prócz tego to nie zrobił praktycznie rzecz biorąc nic. Więc myślę, że tą falę spadków całościowo trzeba byłoby wybić i przetestować, czyli, czyli rynek by musiał wygenerować tego typu ruch, nadbicie, powrót, retest i, i dopiero moglibyśmy mówić o tym, że faktycznie jest to wyższy szczyt mówiący o tym, że już to co stare to już jest zażegnane, a cała reszta już teraz buduje jakby to, to wzrostowe napięcie. Niemniej tak nie jest do tego momentu przynajmniej i myślę, że skoro rynek już zszedł do tego zakresu R jeden, to myślę, że tutaj będzie walka o jego wybicie. Jeżeli zobaczymy potwierdzenie w postaci wyjścia poniżej retestu tej strefy, no to będzie to idealny akcent spadkowy. Natomiast jeżeli będziemy z drugiej strony <clears throat> widzieć akcenty jakiejś obrony, typu na przykład tak jak wczoraj było, i tutaj specjalnie sobie przygotowałem screeny, na przykład fajne zejście, żeby móc to zebrać i retestować na przykład taką strefę high volume area. Ja wczoraj, akurat ten screen jest fajny, bo wczoraj pokazywałem też, a w sumie mówiłem, <clears throat> jak ta strefa fajnie funkcjonuje. Akurat to było, ta strefa to była bardziej nasdakowa niż daksowa. W każdym razie no, fajnie to funkcjonuje, bo takie stworzenie zejścia, na przykład gdyby to było na wsparciu, czyli nadbicie wsparcia, stworzenie high volume area, wybicie górą. I zobaczcie, mówiłem na czacie, że powi- powinna ta strefa być jeszcze przetestowana, żeby mówić o jakimkolwiek longu. I rynek przetestował tą strefę, nadbił ją o kilka, kilkanaście tików, no i wrócił. Akurat tego już tutaj nie widzicie, ale stąd praktycznie rzecz biorąc rynek odbił tam chyba pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt punktów.
Więc widać było tą dość mocną reakcję, więc spodziewałbym się podobnego ruchu. Czyli jeżeli rynek miałby faktycznie się bronić, no to tuż po nadbiciu zakresu R jeden, jeżeli pojawi się dużo zleceń i będzie tutaj tworzona ta high volume area, czyli taka strefa dużego obrotu, no to będzie widać, że rynek podbije. Jeżeli podbije, trzeba będzie poczekać na jeszcze jeden retest tego, raczej na retest w sumie, nie jeszcze jeden, tylko retest tego poziomu i stąd będzie można szukać wtedy odreagowania. Innymi słowy, wiele zależeć będzie od R jeden. Jeżeli ją przełamiemy i potwierdzimy, to bezprecedensowo mamy otwartą strefę w postaci R jeden P K. Jeśli nadbijemy ten zakres i rynek wróci powyżej niego, będę się pozycjonował i próbował podbić pod zakres R dwa, chociaż ja to lepiej, żebym dzisiaj nie handlował. W każdym razie podejście pod R dwa jak najbardziej może mieć miejsce. Ja przepraszam za mój brak entuzjazmu, szanowni państwo. Wczoraj mieliśmy przywitanie naszej biznesowej, czy naszej telewizji nowej i <clears throat> trochę za dużo soku. Co za dużo, to wiecie państwo, to, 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 nie, to, to niezdrowo, więc jakby <clears throat> z tego powodu chyba dzisiaj handlować nie będę, chociaż nic nie obiecuję. Jeżeli chodzi o indeks amerykański S P pięćset, tutaj rynek zszedł do zakresu dość wymownego, bo jest to dość ważna strefa, strefa nie tylko sekwencyjna, a, ale i też retest tego ważnego poziomu. Natomiast podbicie na razie o niczym nie świadczy, to nie świadczy na razie jakoś bardzo mocno longowo, bo myślę, że rynek, tak jak w przypadku niemieckiego indeksu, będzie ważył tą strefę i będzie ją retestował. W związku z tym raczej uważałbym z jakimś mocnym, turbo mocnym podejściem. Na razie skupmy się na reteście tego poziomu i teraz tak, jeśli tak samo jak w przypadku niemieckiego indeksu, rynek na przykład nadbiłby tą strefę i wrócił, to byłaby to idealna okazja do tego, żeby szukać jakichś akcentów wzrostowych, typu powrót, retest i wyjście. Jeśli natomiast wyłamiemy tą strefę z potwierdzeniem, tego przewidywać dzisiaj nie chcę, bo w sensie nie chcę stawiać na jeden konkretny scenariusz. Rzadko są takie sesje, <clears throat> ale czasem staram się jednak mówić o alternatywie. <clears throat> Jeżeli chodzi o dzisiejszą sesję, właśnie taka ona będzie. Myślę, że raczej nie będzie tutaj, nie będzie tutaj zero-jedynkowej sytuacji, bo na, na chwilę obecną trudno jest przewidzieć, co rynek tutaj zrobi, <clears throat> ze względu na to, że ta strefa była testowana już raz, drugi, trzeci, czwarty. No i przy piątym i kolejnym reteście z jednej strony rynek pokazuje, że ewidentnie ten poziom chce być przepchnięty, bo jednak to kapitał rządzi rynkiem, a nie na odwrót, nie setupy, więc jednak zejście do tego poziomu, no czy chcemy, czy nie chcemy, będzie adekwatne i będzie, będzie ważne. A z drugiej strony z kolei, jeżeli można to w ten sposób też odbierać, że jeżeli ktoś raz, drugi, piąty i dziesiąty bronił tej strefy, to może nadal tego robić. Dlatego też dzisiaj nie chcę stawiać jakby kropki nad i. Będziemy musieli obserwować, jak ta strefa się zachowa. Jeżeli nadbijemy i wrócimy, myślę, że podbicie jak najbardziej może mieć miejsce.
O Jezu, nie mówcie mi takich rzeczy, bo <clears throat> nie chcę nawet czytać, co tam piszecie teraz, bo aż mi boli głowa. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o Nasdaqa, obecny kontekst techniczny mówił o zejściu, czy wczorajszy, przepraszam, mówił o zejściu jeszcze do tej strefy tego boksa tutaj, widzicie, że ten boks tutaj jest, tego boksa. Zejście do tego boksa się odbyło, aczkolwiek Nasdaq jest bardzo newralgicznym indeksem, on w ogóle bardzo mocno reaguje na dane z, z inflacyjne w ogóle, generalnie C P I, P P I, I S M i inne. On bardzo mocno reaguje na takie dane, bo w ogóle sektor technologiczny jest bardzo podatny na tego typu informacje, dlatego wcale nie dziwi mnie taka newralgiczna reakcja bardzo mocnego zejścia i szybkiego odreagowania. Chociaż to odreagowanie pozostawało, pozostawiało wiele do życzenia, niemniej jednak myślę, że jeszcze raz zejdziemy do tej strefy i tak jak w przypadku Sapiny, stąd jeżeli szukać odbicia, dopiero będzie to zasadne, czyli przedłużymy tego boksa tylko. Myślę, że Myślę, że ten rejon jak najbardziej będzie możliwy do mm, przetestowania, a, a później, jeżeli popyt tutaj będzie wchodził powoli, tak jak na przykład właśnie, tak jak na tym screenie pokazywałem, tego typu zagranie, jeżeli będziemy widzieć z większymi obrotami, z taką fajną high volume area i obronieniem tego zakresu, to będzie można jak najbardziej liczyć na jakieś odreagowanie rzędu powiedzmy no piętnaście, dwieście pięćdziesiąt, piętnaście, dwieście osiemdziesiąt pięć, te rejony mniej więcej myślę, że jak najbardziej mogą być przetestowane. No, jasna sprawa, piszecie tak, tak jasne rzeczy, że nie wiem co, a czy jest co świętować? Oczywiście, że jest co świętować. Bardzo fajny projekt, połączenie dwóch e, z projektów, które bardzo dobrze znacie pod dwoma różnymi markami, dwóch innych jakby zarządzających, plus jeszcze jakieś takie niespodzianki, o których ja co prawda mówić nie mogę, no bo to, co było na bankiecie, zostaje na bankiecie, ale też pewnie się zdziwicie jeszcze mm, z różnych, z różnych współprac, więc jak najbardziej myślę, że jest, jest co świętować, więc stanę w opozycji do tego, co pisze tutaj pan Siemczyk. Jeżeli chodzi o złoto, złoto miało schodzić do strefy, strefy tutaj wsparcia tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem, tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć dolarów za uncję. Rynek zszedł do tego zakresu, wygenerował jeden do jednego praktycznie rzecz biorąc ostatniego podbicia. Myślę, że tutaj dalsze podejście wzrostowe jak najbardziej wchodzi w grę. Tak jak wam wczoraj mówiłem, wczorajsza sesja miała być sesją korekcyjną. Pytanie nie było czy, tylko pytanie było na ile. Czy z, z rynek zejdzie do tej strefy raczej płytszej, czyli tej pierwszej, najważniejszej, czy pozwoli sobie na zejście nieco głębsze tutaj do rejonów tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć. Rynek jednak, jak widać, obronił się w dolnym ograniczeniu tego pierwszego, że tak powiem, zakresu reakcyjnego. Mamy podbicie i teraz myślę, że po drobnej korekcie trzeba byłoby to lekko zrewidować. Po lekkiej korekcie myślę, że podejście pod troszkę wyższą strefę jak najbardziej wchodzi w grę i tutaj podbicie pod tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery, tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć, czyli ostat-, ostatni szczyt, jak najbardziej jeszcze jest, e, zasadne. Dla mnie osobiście, dopóki rynek utrzymuje zakres osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem mniej więcej, jest to zakres sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt sześć, przepraszam, to jest zakres, który będzie nadal dawał i determinował nas do jakiegoś ruchu tutaj wzrostowego. Srebro. Jeżeli chodzi o srebro i tam pokaliście, że platynowe, zaraz platynę sobie zob-, zobaczymy. Ja nawet, ja nawet nie wiem, co się na rynku dzieje dzisiaj, więc ciężko mi, ciężko mi się odnieść do końca. W każdym razie, jeżeli chodzi o srebro, mm, te jakoś tak mocnej korekty nie wykonywało. W porównaniu do, do złota wykonało bardzo płytką korektę. Mm, Tutaj to zejście nie było wcale aż takie zatrważające. Myślałem, że to zejście po C P I będzie raczej głębsze, no bo wiecie, prócz indeksu technologicznego na dane inflacyjne też reagują metale szlachetne i to dość mocno, więc wcale mnie to nie zdziwiło. Zejście tutaj do poziomu dwadzieścia jeden siedemdziesiąt cztery plus minus, podbicie. Teraz myślę, że jakaś drobna korekta, fajnie byłoby, gdyby się pojawiła na zasadzie wyższego dołka kolejnego. No i po niej myślę, że kolejny ruch wzrostowy, tym razem testujący już strefę dwadzieścia dwa pięćdziesiąt plus minus. Myślę, że jak najbardziej ten rejon może być dzisiaj, mm, odwiedzony. Pamiętajcie tylko, że ta strefa, którą tutaj widzicie, te rejony dwadzieścia dwa czterdzieści siedem, dwadzieścia dwa pięćdziesiąt, to są rejony już powoli podażowe. Więc, e, chociaż wkroczyć możemy w ten zakres i jest co rozgrywać póki co jeszcze, jeżeli przyjmiemy, że wyższy dołek może się pojawić, no to już tutaj powoli uważałbym z zapędami mocno wzrostowymi, bo szansa na to, że rynek nagle wykona pullback, jest dość spora. Jeżeli chodzi o Edka, <clears throat> Edek tutaj miał szansę ustabilizować się. Generalnie dolar miał szansę dostać bęcki, ale jednak tego nie zrobił, po danych się umocnił, e, więc widać, że tutaj dość mocne zrzucenie rynku do, do mm, no, konsolidacyjnych jakby rejonów, no bo ten zakres dobrze znamy już od praktycznie rzecz biorąc dwudziestego szóstego się tutaj konsolidujemy, albo nawet dwudziestego piątego się tutaj konsolidujemy, więc troszkę tej konsoli już jest za nami. No i myślę, że tutaj rynek dużo jednak złudzeń nam nie pozostawi. Podbicie ewentualnie i zejście do wsparcia, stąd dopiero będzie można szukać jakiegoś akcentu na odbicie, na odreagowanie, ale raczej, raczej niewielkie. Jeżeli chodzi o funta do dolara, niewiele mu zabrakło przy ostatnim podejściu do zakresu oporu. Szkoda, bo ten opór byłby, tak jak mówiłem zresztą, świetnym miejscem do szukania shorta. Rynek zareagował wcześniej, no bo też dane się pojawiły. Na to jakby dużego wpływu nie mamy, więc też no, no wonder, że tak powiem. Wyłamanie tego zakresu, czyli zakresu lokalnego wsparcia. Myślę, że teraz nawet jeżeli rynek byłby w stanie wykonać jakąś podbitkę, będzie ona służyć raczej do spadków. Myślę, że targetem okolice dwadzieścia jeden zero zero. Dolar do jena, konsolidacja niestety nadal trwa. Każde zejście do dolnego ograniczenia tutaj na ujku myślę, że może determinować wzrost, więc to raczej liczymy się z tym, że tak powiem. Dalsze podejście jak najbardziej wchodzi w grę, potraktuję to jako strzałkę, więc, więc nadal ten sam kontekst jest zachowany. Jeżeli chodzi o funta z kolei do jena, Rynek tutaj też jakby wiele nie robi. Zejście do dolnego ograniczenia, czytaj do wsparcia, które miało się wczoraj pojawić, już mamy odhaczone powoli, no bo rynek jeszcze tego do końca nie zrobił, jeszcze troszkę ma parę pipsów albo, albo paręnaście, więc myślę, że zejście tutaj do rejonu sto osiemdziesiąt dwa dwieście pięćdziesiąt i dopiero okaże się co dalej. Jeżeli rynek zatwierdzi tą strefę, czyli zrespektuje ją, no to nadal ten sam schemat wchodzi w grę i ruch wzrostowy może się nam tutaj mm, pojawić. Jeśli chodzi o dolara do franka, tutaj rynek mocniejszy akcent, no bo dolar wczoraj zyskał, więc też jakby nic dziwnego. Mocniejszy akcent, ten, te spadki może już nie tyle odpadają jakoś mocno, nie tyle jakoś tam, wiecie, są zanegowane, bo rynek jest na oporze lokalnym, więc teraz wiele zależeć będzie od tego, jak tutaj się zachowa. Dopiero wyłamanie poziomu dziewięćdziesiąt jeden zero zero z potwierdzeniem i utrzymaniem, ustabilizowaniem dać nam może ruch pod dziewięćdziesiąt dwa dwieście. Wcześniej nie ma co szukać wejścia, bo jesteśmy na oporach. Australijczyk, tutaj nic się nie dzieje, więc przejdę dalej. Jeżeli chodzi o U S D P L N, tutaj U S D P L N wrócił ponad strefę cztery dwadzieścia osiem. Miał się konsolidować, a jednak był w stanie wygenerować tam tutaj ruch. W związku z tym, jak dla mnie, teraz obecnie schemat jak najbardziej, jaki może być to wzrostowy, wchodzi te cztery trzydzieści sześć, o których mówiłem wcześniej i myślę, że no, tak będzie, tak będzie to wyglądać. Jeżeli chodzi o ropę naftową, odbiła, odreagowała ona od strefy osiemdziesiąt jeden siedemdziesiąt pięć. Myślę, że podejście pod rejon osiemdziesiąt osiem jak najbardziej wchodzi w grę. Bitcoin, konsolidacja, tutaj nie ma za bardzo co przeglądać. Natgaz, nadal perspektywa wzrostowa, nadal podejście pod trzy osiemdziesiąt wchodzi w grę. Tylko fajnie byłoby, gdyby rynek wykonał jednak tą korektę należycie i dopiero z tego rejonu wykonał podbicie trochę mocniej. Teraz jeżeli chodzi o WIGA, podejście pod, czy może zejście do strefy wsparcia tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt wchodzi w grę, później podbicie pod dwa tysiące dwadzieścia jeden, dwa tysiące sześćdziesiąt również. I tym oto akcentem będę się dzisiaj żegnał, ponieważ no po prostu, że tak powiem, nie mam sił przerobowych na to. Bardzo Was przepraszam, ale no po prostu nie udźwignę dalszego poranka. Chciałbym tylko przypomnieć, że mamy trochę danych, może nie jakichś turboważnych, ale mamy. Raczej akcent dzisiaj będzie w pierwszych godzinach korekcyjny. Zobaczymy co dalej. Nie fiksujcie się dzisiaj mocno na wzrost, jeżeli chodzi o indeksy, bo może nie być dużego ruchu wzrostowego na odbicie. Dzisiaj będziemy mocno potwierdzać strefy wsparcia. Z mojej strony to wszystko. Do usłyszenia.